Witajcie w Jak to wygląda. Dzisiaj na tapecie mamy film Hobbs i Shaw. Za reżyserię odpowiada David Leitch, znany z filmów takich jak John Wick i Atomic Blonde. Scenariusz napisał Chris Morgan. Maczał on palce w produkcjach takich jak Ścigany czy wcześniejszych odsłonach Szybkich i Wściekłych. Materiał może zawierać spoilery, więc jak przeszkadza to tobie, radzę przełączyć. A teraz zaczniemy krótki opis filmu, a właściwie spin-offu. Spin-off Szybkich i Wściekłych pokaże nam całkiem spore widowisko, w końcu czego można się spodziewać po wsadzeniu do klatki dwóch wygłodniałych wilków, które niespecjalnie ze sobą przepadają, a do tego będą musiały ze sobą współpracować, żeby wszystko miało szansę skończyć się dobrze. Ale ciekawi was, co tak naprawdę się stało i jak do tego doszło? Spokojnie, już mówię. Przeciwnikiem naszej kochanej dwójki, czyli Hobbsa i Deckarda, jest Brixton. Jak sam o sobie nieskromnie powiedział, jest kolejnym krokiem w ewolucji ludzkości. Gościu jest super silny, wytrzymały i kuloodporny. Z tego co mi wiadomo, jest wzmocniony cybergenetycznie. Nie pytajcie mnie, co to oznacza.
Bad guy.
Ale jak wiecie, podzielcie się tą informacją w komentarzu. A jak już przy ewolucji jesteśmy, może dla kontrastu zobaczymy sobie, jak wyglądała pierwsza część Szybkich i Wściekłych. I od czego ta seria zaczynała? A o ile pamięć mnie nie myli, to młody policjant przenika do grupy, która zajmuje się organizowaniem nielegalnych wyścigów i innych takich tam tuningów i kradzieży. Młody policjant musi zdecydować, po której stronie barykady chce stanąć. Policjantów czy przestępców. Hmm, tak więc myślę, tyle wystarczy odnośnie ewolucji serii. W każdym razie wracając do naszego spin-offu. Piękny kontrast, czyli były agent M I sześć, Deckard Shaw oraz byk, który za swój kraj oraz sprawiedliwość oddałby duszę diabłu. Dodatkowym smaczkiem będzie siostra Deckarda Shawa i też jest agentem M I, tyle że nie six, a five, a w jej rolę wcieli się Vanessa Kirby. Co do sytuacji, w której znajdują się nasi panowie, oczywiście muszą działać poza systemem i w razie czego nikt ich nie zna, a ich zapłatą jest miłość do ojczyzny. Brixton z jakiegoś powodu jest mocno zainteresowany siostrą Deckarda Shawa, przynajmniej tyle pozwala nam zinterpretować zwiastun, ale pewne jest to, że uważa się on za zło konieczne, które będzie impulsem dla ludzkości, by ta mocno rozwijała się dalej. Sam film ma posiadać dużą dawkę humoru, a sami twórcy raczej nie łączą go z główną serią Szybkich i Wściekłych. Oczywiście nie brakuje komentarzy, które śmieją się, że usunęli z filmu numer V I N, a wszyscy w spin-offie jeżdżą na benzynie. W filmie poznamy bliżej rodzinę Deckarda, jak i Hobbsa, co zdecydowanie przybliży wszystkich fanów serii do obydwu postaci. Co do samego spin-offu, myślimy, że jest to bezpieczne sprawdzenie twórców, na co mogą sobie pozwolić w głównej serii filmu. Pokaż znajomym, jaki film nadchodzi. Tutaj zakończymy. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do oceniania, komentowania i subskrybowania, jeśli chcesz być na bieżąco. Pozdrawiam i cześć!